A w dzisiejszym odcinku pokażę wam fajną metodę na gemy. Dzięki tej metodzie będziecie mogli nawet zarobić parę milionów gemów dziennie. Pod tym odcinkiem macie giveaway na darmowego ekskluzywa. Jedyne, co musicie zrobić, to napisać jakiś komentarz, zostawić suba, łapkę w górę i to tyle. I wyniki pewnie się pojawią na jakimś live'ie moim. Pamiętajcie, że robię teraz codziennie live'y Pet Simulatora i rozdajemy tam huge, więc dobra, my lecimy do odcinka. Więc dzisiaj pokażę wam fajną metodę i ogólnie kilka rzeczy, dzięki której po prostu będziecie mogli zarabiać fajną ilość gemów. Ja sobie właśnie tak robię często na live'ach i po prostu w ogóle w dniu i zarabiam z tego sporo gemów. Ogólnie, jak dobrze wiecie, mamy teraz taki event w Pet Simulatorze, takiego świętego Mikołaja, co tutaj lata po mapie. I ogólnie jest ten event co godzinę o równej godzinie, że tak powiem. Czyli na przykład ten event jest szesnasta, siedemnasta, osiemnasta, dziewiętnasta, dwudziesta i tak dalej, i tak dalej. O równych godzinach po prostu co godzinę jest ten event i powiem tak, ogólnie opłaca się robić ten event strasznie, ponieważ ogólnie z tego eventu dużo leci tych prezentów, a potem te prezenty możecie robić na właśnie lepsze gifty, na przykład na tego X-Large'a lub na tego Titanic Gifta i ogólnie tam się da dropnąć huge'a i są nawet spore szanse na dropnięcie huge'a, więc no po prostu polecam to robić, jest to fajny sposób na robienie gemów. Ja tak dużo robię, ostatnio miałem chyba dwanaście godzin live'a i robiłem tak z dziesięć razy i zebrałem chyba z jakieś, nie wiem, pięćset koła gemów może i kurde dużo prezentów, więc naprawdę z milion coś takiego gemów na pewno zarobiłem w jeden dzień z tego. Jak właśnie możecie zauważyć na ekranie, na przykład taki teraz dropnął mi large prezent, tako po prostu, po prostu ten święty Mikołaj lata sobie po mapie i zrzuca z podłogi po prostu na podłogę zrzuca diamenty, orby właśnie te i właśnie z tych orbów da się dropnąć na przykład huge peta, te large pety i tak dalej, więc naprawdę to się opłaca robić. To trwa może z jakieś sześć siedem minut, więc naprawdę to nie jest jakieś długie, że zanim on przeleci tą mapę, no to nie wiem, tam sześć siedem minut po prostu potrwa i po prostu latacie po mapie i zbieracie te gifty i ogólnie z tych samych diamencików, bo tam, no nie wiem, on rzuca, zrzuca jednorazowo pięćdziesiąt gemów, tam sto gemów, to z tego da się zarobić z trzydzieści koła gemów, więc też dodatkowe gemy fajne. Więc jak możecie zauważyć, za minutę już jest ten event ze świętym Mikołajem i go zrobię i po prostu na końcu pokażę wam, co właśnie mi dropnęło z tego świętego Mikołaja, a potem pójdziemy na trady i sprzedam te wszystkie rzeczy i pokażę wam, ile zarobię gemów. No więc dobra, ja już robię ten event i widzimy się za chwilę. Więc ogólnie skończył się już ten event i dropnąłem dosyć ciekawe rzeczy, jak możecie właśnie zauważyć, mam już milion gemów dobite i ogólnie w taki sposób się prezentuje aktualnie moje E Q. Zebrałem chyba z pięćdziesiąt tych prezentów, kilka tych prezentów i dostałem w ogóle górę od klucza, za którą też możecie sobie właśnie sprzedać ją, możecie właśnie sobie zrobić klucz i potem ten klucz sprzedać, więc naprawdę ten sposób na gem jest spoko. Ogólnie jak wam bardziej zależy, to możecie robić jeszcze tutaj te questy, na przykład, że musicie zniszczyć trzy tysiące rzeczy na best area, czyli właśnie po tym evencie, co jest co godzinę, możecie sobie pójść na lepszą krainę i tutaj właśnie pofarmić i robić te questy tam, lub ogólnie tutaj pofarmić, bo czasami się respią te duże gingerbread house'y. Raz w ogóle z tego gingerbread house'a mi dropnął Titanic Gift, więc naprawdę jest co dropnąć z tego, z tego. No ale teraz sobie zrobimy, widzowie, te prezenty i właśnie te prezenty sobie przerobimy na te lepsze prezenty i właśnie sobie zrobimy e, lepsze gifty. Jak właśnie możecie zobaczyć, mam te X dwa large gifty, jeszcze tego mam. Zrobiłem z trzy santy i miałem te rzeczy, więc naprawdę no polecam to robić. No i ogólnie jak nie znacie value, możecie sobie wejść na value listę jakąś, na przykład Cosmic Value czy jeden dwa trzy demands kropka com i właśnie sobie popatrzeć, y, co po ile tutaj chodzi i właśnie sobie potem to sprzedać za taką cenę, po ile tutaj chodzi na stronkach. Więc ja wszystkie rzeczy, które po prostu zdobyłem z tych sand, z trzech sand w sumie, sprzedaję teraz, widzowie, na trading plaży. Jeszcze dostawałem jakieś enchanty, ale już mi się tego nie, nie chce wystawiać, więc to są główne rzeczy, które w sumie udało mi się zebrać chyba z trzech sand jakoś. Ogólnie no wiadomo, drop jest różny, więc y, zależy co dropnięcie, to sprzedacie. Y, no jak, jak jeszcze by wam dropnął huge pet, to byście już byli na plusie kilka milionów gemów, nie wiem, z cztery miliony gemy. Więc naprawdę, widzowie, jak wam jeszcze huge dropnie, a są nawet tam spore szanse, to to widzowie, ja po prostu polecam to robić. No ja z tego nie wiem, ile zrobię, z trzysta koła z trzech sand, więc niby wychodzi jedna santa na sto koła, ale to po prostu zależy też od e, szczęścia, no bo możecie nawet z jednej santy zrobić, nie wiem, cztery miliony gemów, więc zależy wam, czy wam huge wyleci, więc no ja to sobie posiedzę i będę mógł sobie to sprzedać. No wiadomo, jak się będzie ciężko sprzedawało, to możecie sobie lekko e, taniej to wystawić i plus tego, że z jednego santy zarabia się z jakieś dwadzieścia pięć koła gemów, więc też naprawdę fajnie dużo gemów idzie z tego zarobić. Jak będziecie robili tak, nie wiem, co godzinę przez kilka e, godzin właśnie, albo tak nawet przez kilka dni, to możecie sporo gemów zarobić. Wystarczy trochę cierpliwości, widzowie, i trochę szczęścia. To było na tyle w tym odcinku, ja spadam, no i elo.